Cześć wszystkim. W tym filmiku chciałem wam przedstawić wszystkie moje postacie, co chcę na nich zrobić, jakie levele powbijać i tak dalej. Więc pierwszą postacią to oczywiście wojownik Mental. Ekwipunek póki co jeszcze jest słaby, ale pracuję nad tym. Ostatnio jeszcze miałem krótką przerwę, bo po prostu nie miałem czasu. To znaczy przez walentynki trochę pograłem, bo tam wiadomo skrzynię Mora i tą smoczkę udało mi się wybonować. 1 KHP słabo, ale czekam do... W sumie mam jeszcze jedną zmiankę, ale nie chcę zmieniać, bo jak wiadomo może coś gorszego wejść. Dlatego to 1000 PZ na razie zostanie. Poczekam jeszcze na Wielkanoc. Wtedy też chyba zmianki dodania będą dropić, więc troszkę to zmiksuję. No póki co to musi wystarczyć. Co tu dodać do mentala? Do mentala biolog jest... Biolog jest na poziomie zębów orka. Ile tam? Chyba 4 zęby mi zostały do oddania, czy 3, nieważne. Nie widzę tutaj tej misji, więc nie będę pokazywać. No myślę, że na tej postaci wbiję 65. Chciałbym tam 3 razy P, albo w sumie to chyba silne G1, bo na 61 już dochodzi ta tarcza, która daje tam sporo defa, plus jeszcze Boga, więc defa będzie sporo, więc myślę, że, że silne zostanie na G. No wiadomo, duchowe, myślę wbije P, na pewno wbije P, walnięcie P. Postać głównie chcę, aby była do PvP, bo wiadomo, z duchsa można naprawdę mocno przywalić. No. I to chyba byłoby na razie na tyle, jeśli chodzi o mentala. Dobra, to teraz kolejna postać. Dobra, kolejną postacią jest oczywiście Buff, 35 poziom, myślę 52 mi tutaj starczy, bo tam wiadomo 3 razy M i tyle. A dalej to już tam w PT będę sobie dobijał te procenty, tak, coś tam wejdzie, więc na pewno na 52 nie staniemy. No ale 52 to jest taki minimalny poziom, który chciałbym tutaj wbić. Ekwipunek też na razie jest słaby, dzwon tylko 4 inta. No w sumie mam 8 inta, tylko gdzieś zgubiłem, bo przekładałem na jakieś postaci mamy, a na razie mi się nie chciało szukać. Postać jest już ożeniona z tą moją główną postacią mentalem. No tak, skille G zostawię tutaj.
<laughs> Tak. No i to chyba byłoby na tyle póki co, jeśli chodzi o buffa. Kolejną postacią jest Wojownik Body, 35 poziom. Chcę mu wbić 42. Będzie to mój taki dropek na metki duszy, twardości, cienia, tak. Taki głównie na pustynię i na dolinę. Właściwie konia bojowego już mam zrobionego. Muszę go tylko odebrać. O. Ulepsz konia. <laughs> Co jest? Co jest, kurde? No dobra. Chyba trzeba... Dobra, jest. Chyba wiem, o co chodzi. O, jest, dobra. Więc jest bojowiec, jest 2 razy M. Tutaj chciałbym pobijać te skille, ale nie wiem, jak to później będzie z moim zapałem do gry. Wiadomo, aura jest najdroższym skillem, a berka myślę, że na spokojnie dobije. Więc to chyba tyle, jeśli chodzi o tę postać. No. Dobra, czas na kolejną. No dobra, kolejną postacią jest Dresiok. <laughs> To będzie Sura WP, właściwie już jest WP, tak. To będzie miała 75 poziom, na pewno. Będzie to mój drop na mapki, właściwie nie tylko mój, bo mamy go na spółę z Dawidem, czyli z Mental Knightem. No, planujemy tutaj wbić co najmniej 3 razy G i 75 poziom, żeby to był taki typowy drop na mapki. Czarowany jest M2 właśnie, bo czytniemy książkę, oj, nawet weszło. No właściwie zacznę chyba expić nawet w piątek, chyba od piątku zaczynamy, tak. No dobra. No dobra, kolejną postacią jest Ninja Dagger. Właściwie to zrobiłem ją, ale nie wiem, czy będę ją rozwijać. Tu zachciało mi się mieć ninja, póki co. Póki co muszę wyekspić inne postacie, więc to na razie zostawię. Chciałbym wbić tutaj 35, żeby chociaż te dwa skille mógł czytać i później jak po prostu będę mieć ochotę, to wbiję jej wyższy level. Chciałbym, żeby ona miała tam w przyszłości 55. No i to tyle, bo w sumie nie ma tutaj co opowiadać przy ninja, <laughs> bo tu jeszcze nic nie ma. No dobra. No, Hermenegilda. To będzie mój taki dropek 35 na metki w M2. Czasami wiadomo, nawet ostatnio te walentynki. Nie miałem swojego dropka takiego 35, żeby móc sobie posiedzieć w M2, a na tym 43 już po prostu był słaby drop, a te metki, bardzo mało osób tam było, metki można było bez problemu znaleźć. Ale właściwie nie miałem czym dropić, tak.
Więc to będzie taki mój 35 poziom. Takie skille M wiadomo. Bojowca się tutaj zrobi z czasem. 35 też się wbije. No i to chyba tyle. Dobra, jedziemy dalej. Kolejną postacią jest Shaman Heller. Dawid Mental Knight chciał po prostu mieć swojego Hellerka, więc zrobiliśmy. Ja też kiedyś chciałem, ale po prostu wtedy już po prostu mi się nie chciało grać, więc nigdy tak naprawdę nie grałem Hellerem. No i pomyślałem sobie, że warto byłoby spróbować, dlatego też ten Hellerek jest nasz wspólny i będziemy go wyekspiać na zmianę. Chcielibyśmy mu wbić tak 65, może 61, to też się zobaczy. Będzie to postać też głównie do PvP, bo jestem ciekaw, jak Heller sobie radzi. Kiedyś grałem tylko na jakimś pliwku, to po prostu Heller, był taki Heller, który był nie do złożenia. Bardzo mi się spodobał, dlatego postanowiłem, że zagram. No, oprócz tego, że będzie dobrą postacią do PvP, to jeszcze chciałbym, żeby, wiadomo, przyda się na leczenie, na jakieś bossy, żeby leczył, coś takiego. Więc no, to tyle. Ostatnią postacią jest Ninja Archer. Właściwie nie ma jeszcze skilli, ale będzie miał. Wbiję mu na razie 35. I tak muszę w sumie wyekspić do 30, bo będę potrzebował bodzi. Chcę po prostu ulepszać FMS-y razem z Dawidem, tak, z Mental Knightem. Mamy taki plan, żeby wydropić ze 40 FMS-ów, znaczy w sumie mieć 40 FMS-ów, powiedzmy z 20-30 dropnąć, a z powiedzmy tam 10-20 dokupić. Wszystkie będziemy ulepszać normalnie u Kowala do plus 7. Od plus 7 myślę, że powkładamy jakieś tam kamienie dusz i poulepszamy bodziami. Tak, i to myślę, że to będzie kolejny film, który chciałbym wrzucić. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego będzie. Ostatnio ulepszaliśmy ebonitki. I w sumie mieliśmy ile? Bo 15 par i zrobił dwie na plus 8 i dwie pary na plus 8 zjarał, znaczy na plus 9 zjarał. Więc mieliśmy później przerwę z ulepszaniem. Miał być to w sumie taki fajny filmik, miałem fajny po prostu pomysł, jakby to robić, takie... Znaczy nie będę opowiadać, bo myślę, że zrobię to z FMS-ami i zobaczcie sobie.
Co by tu dodać jeszcze? W sumie tym aż szczerze nie mam nic za bardzo do gadania, nie znam się na nim jeszcze. Więc nawet nie wiem jeszcze, jakie skille będę wbijać, ale chciałbym mieć ten 35 na nim, mówię. To będzie taka postać o sobie, żeby tylko skille czytać, żeby może kiedyś się przyda. No to tyle. Coś miałem jeszcze powiedzieć. Nie o samych postaciach. No dobra, tak mi się przypomni, to wpiszę, nie wiem, w opisie filmu, coś tam. No w sumie nagrałem ten film tylko po to, żeby, bo wiadomo teraz... No, telefon, sorry. No dobra, już jestem. O czym to ja mówiłem? <laughs> No, nagrałem ten film głównie po to, żeby po prostu pokazać wam, na jakich postaciach siedzą, na jakie możecie pisać, że po prostu nikt się nie mógł podszywać pode mnie, bo gram tylko na tych postaciach. No, czy mam jeszcze jakiegoś shopa tam, ale to nie będę wam pokazywać tego, bo nie ma sensu. No, głównie o to, żeby wiadomo, żeby się nikt pode mnie nie podszywał, żeby po prostu przedstawić wam moje plany, takie tam, sami wiecie. No, to chyba byłoby na tyle. Pozdrawiam was, cześć.